Proszę Państwa, w czwartek w sądzie we Wrocławiu zostałem skazany jako przedstawiciel Fundacji Pro Prawo do Życia, rzetelnej fundacji, za, proszę Państwa, za pokazywanie prawdy na temat mordowania dzieci nienarodzonych poprzez obrzydliwą aborcję, za skuteczne plakaty antyaborcyjne. Sąd, proszę, Wysoki Sąd, pani Wysoki Sąd dała mi grzywnę 500 zł. Proszę Państwa, należy walczyć. Walczyć, proszę Państwa, z ludobójczą aborcją. Proszę Państwa, ja się nie poddaję, nie poddaję się i proszę Państwa, walczmy wszyscy o prawo do życia dla każdego dziecka nienarodzonego. Niech, proszę Państwa, ludobójcza aborcja przejdzie do lamusa. Tak jak, proszę Państwa, do lamusa przyszło skądinąd bardzo, bardzo słusznie niewolnictwo w Stanach Zjednoczonych Ameryki Północnej. Proszę Państwa, nie bójmy się mówić prawdy, nie bójmy się prawdy pokazywać. Proszę Państwa, banery antyaborcyjne są skuteczne, zmieniają ludzką postawę odnośnie mordowania dzieci ludzi nienarodzonych poprzez obrzydliwą aborcję. Proszę Państwa, dziękuję Państwu za to, że Państwo wspieracie Fundację Pro Prawo do Życia modlitwą, materialnie, czyli finansowo. I proszę Państwa, jesteście Państwo również też wolontariuszami Fundacji Pro Prawo do Życia. Dziękuję Państwu bardzo. Do widzenia.